Witajcie, witam was już w kolejnym odcinku z serii Airfix Dogfighter. Dzisiaj przejdziemy sobie ostatnią misję dla osi. Szybka odprawa. Atomowy chaos. Nadszedł czas na nasze ostateczne posunięcie przeciw połączonym siłom aliantów. Wiedzą o tym i sprowadzili swoje najcięższe morskie lewiatany oraz ufortyfikowali się w sektorze Baden. Nie będzie łatwo ich zniszczyć, ale nadal mamy kilka asów w rękawie. Wróg nie wie, że w okolicy znajdują się wszystkie nasze transoceaniczne uboty gotowe do ataku. Nie wie także, że wspierają nas groźne powietrzne siły japońskie. E, opis misji. Atomowy chaos. Najkrótsza droga do sektora Baden prowadzi przez sektor Untersee. Użyj tego skrótu, aby zaskoczyć przeciwników błyskawicznym atakiem. Kiedy jednak dowiedzą się o twojej obecności, szybko zareagują i uderzą na ciebie wszystkim, co mają. Pogłoski od naszych amerykańskich wywiadowców mówią o zaginionej nowej superniszczycielskiej bombie, która zniknęła gdzieś w tym samym sektorze. Yy, najwyraźniej oni także jej szukają. Miej więc oczy otwarte. Jeśli uda ci się to yy, przechwycić przed nimi, nasze szanse mogą znacznie wzrosnąć. Chwała walecznym. Cele główne: zatopić okręt Enterprise oraz jego eskortę w sektorze Baden. Cele poboczne: zniszczyć wszystkie wrogie jednostki naziemne, znaleźć nowy model i jego plany. Model Mitsubishi A sześć M zero. Eee, dobra. Tak, e, tradycyjnie najpierw rozwalimy i zbierzemy tu wszystko, co jest do zebrania. Wyleć na tylne podwórko przez piwnicę. Eee, tak. Tam jest naprawa. Krzyż. A. Rozwalamy bazę. Bierzemy te bomby. Jest tu trochę broni. Yy, jeszcze dzbanek. Tak, mamy tutaj krzyż. Nie za dużo krzyży widzę na razie.
Wow. Nie trafiłem. Jeden. O, tu mamy działko. Tu dwa krzyże. Na górze jeszcze chyba są pociski. O właśnie. Eee, samo naprowadzające. Tu mamy krzyż. Tutaj jeszcze coś mamy. Jeszcze jeden krzyż. Dobra, bierzemy go. Tak, dobra, wylatujemy stąd. Tutaj jest trochę niebez-, dość niebezpiecznie, bym powiedział. Eee, musimy zbombardować tamto lotnisko, bo tu będą cały czas przylatywać nowe samoloty i będą dosyć mocno nas ostrzeliwywać. Eee, także lepiej się tutaj e, jak najszybciej rozwalić to lotnisko. Ło. Nieźle. Trafiłem samolot bombą. Wracamy do pokoju. Wracamy do pokoju. Tak, tu jest dosyć niebezpiecznie. Powiedziałbym, że moim zdaniem jest bardziej niebezpiecznie to na początku niż y, ta końcowa walka. Tu nie mamy jeszcze dobrej amunicji. Yy, także trzeba, trzeba uważać. Dostał. Nie wiem, co tam wypadło z tego, z tego Mustanga, ale to... Kurczę. Skończyła mi się amunicja. Może uda się gdzieś tu wydobyć amunicję z któregoś z tych. Niedobrze, nie jest dobrze. A nawet jest kiepsko. O, amunicja, dobrze. Wow.
Gdzie on jest? Tak, teraz już nie będą przylatywać nowe myśliwce. No. Oczywiście tu wewnątrz. Eee, tak. Mamy klucz. Dobra. Eee, zanim weźmiemy klucz, to sobie zbierzemy wszystko, co tu zostało. O, właśnie to chciałem zrobić. Ale widzę, że... Dobra, ee, co tu jeszcze? Gdzieś był podwójny... O właśnie, nie podwójny, tylko ten krzyż ze skrzydłami. Pod fotelem. Mamy też zwykły krzyż. dwadzieścia siedem już, także nieźle. trzydzieści siedem. Mm. Tak, dobra. Musimy się gdzieś naprawić. Tam mamy trochę kleju, to nam, nas trochę naprawi. A, jeszcze miałem zobaczyć, co z tamtego Mustanga wypadło. Yy, który tam za nami wleciał. O, i mamy też naprawę. Krzyż wypadł z niego, dobrze. Przyda się. trzydzieści osiem, czyli jeszcze trzy krzyże. Mm, tak. Amunicja. O, dwa krzyże. I jeszcze jeden będzie na... A, spokojnie. Zanim wlecimy na, sam, na zewnątrz, to... O, tu jest jeszcze jeden. O, jeszcze dwa tu. Spokojnie, weźmiemy amunicję. Krzyże. I bierzemy klucz. Tak, drzwi się otworzyły. Lecimy. Wleź na tylne podwórko. Przez dolne drzwiczki, tak. Yy, za chwilę uwolnimy naszego skrzydłowego. Yy, tu niszczymy fort. Rozwalony.
Jeszcze sporo baz zostało do zniszczenia. Znalazłeś nieco farb. Nie trafił. Yy, dobra. Tu jest chyba kolejny krzyż ze skrzydłami, tak, czyli tu nawet aż trzy krzyże ze skrzydłami mamy w tej misji. Jeden tam koło lotniska, jeden pod fotelem i jeden tutaj. Yy, tak. Dużo tych krzyży, dużo. Już mamy sześćdziesiąt jeden. A jeszcze będzie sporo. Tutaj, o, weźmiemy sobie paliwo, weźmiemy sobie amunicję. Jeszcze jeden krzyż. Tak, co my tu mamy? Aha, mamy tu, o, laser, to się nam przyda. Yy, tak. Weźmiemy sobie amunicję. Nam doda też trochę lasera. Ciekawe ile? dwadzieścia pięć. No, zawsze to coś. Krzyż jeszcze jeden. O, tam jeszcze jeden krzyż w wodzie i jeszcze coś tutaj. A, jeszcze działko. Mamy rakiety, rakiety samoprowadzające, bomby, działko. Laser. Yy, dobra. Naprawimy się. Tu jeszcze mamy dwa krzyże, tak. Dobra. Tak, to jest ten nasz skrzydłowy. Tu lata gdzieś obok. Yy. Bierzemy ostatni krzyż, który tu jest. Mamy w sumie ich siedemdziesiąt już. Dobra. I teraz wylatujemy na zewnątrz. Tak, teraz musimy rozwalić wyeliminuj wrogie oddziały wokół basenu. Tak. Yy, zachowując czujność, walcząc okrętem Enterprise. Z łatwością możesz, może zmienić się w płonący wrak. Tak, yy, musimy na niego uważać. Tu jest naprawa. A z tyłu chyba jakaś broń. Chyba laserowa. Nie, z tyłu jest klej. Yy, no to się pomyliłem. Dobra, lecimy na dół.
Tak, latają tu też dwa samoloty. Pod stołem jest atom. Yy... Tak, tutaj samoloty będą też korzystać trochę z tej broni energetycznej. Chociaż moim zdaniem yy, yy, broń, yy, broń Niemców jest silniejsza. Znaczy w sensie, że więcej, więcej zadaje obrażeń. Yy, broń osi, przepraszam, czyli ta... Zrzucimy tu atom. Yy, czyli ta, z którą mieli, musieliśmy się zmagać w ostatniej misji w ostatniej misji yy, aliantów. Czyli broń laserowa, ta, którą my teraz mamy. A, kurczę, żadnej naprawy. O właśnie. To jest strasznie wnerwiające. Rozwalony, ale potrzebujemy naprawy. Tak to długo nie pociągniemy. Kurczę, żadnej naprawy, akurat jak jest potrzebna. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tylko czy dolecimy? O kurczę, mamy zero. Kadłuba. Nieźle. Bierzemy następną naprawę. Nieźle oberwaliśmy. Już tak mocno to nie wiem, czy mi się kiedyś zdarzyło. Że w ogóle przeżyliśmy. Ła. Dostaliśmy rakietą. No, one przepłyną na sam dół i... Ee, laser, laser. No, mamy jeszcze drugiego. Dobra, dostał. Dostał. Tu mamy plany. A z drugiego wypadnie model. Naparzamy w niego. Uciekamy, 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 uciekamy. Szybko, teraz wykończę jeszcze Enterprise. Wow. Mało brakowało. Wow. Uciekamy. No, chyba już po nim. Tak. Idzie na dno. Jak to się mówi. Samoloty widzę, że tu nie przylatują. Bierzemy plany.
Udało nam się. Zniszczyliśmy Enterprise. Yy, osiągnięto cele główne. Dobra robota, Enterprise nie istnieje. Teraz zniszcz pozostałe siły wroga. Yy, jeszcze coś zostało do zniszczenia? Hmm. Naprawa by się nam przydała. Bo tak palimy się, że tak powiem. Widać, że zresztą. Eee, tak, zdecydowanie mniej napraw tu miałem niż yy, mi się teraz trafiło, niż w czasie ostatniej misji yy, dla, dla aliantów. No, zniszczyliśmy wszystkie siły wroga. Chyba że coś pominąłem. Zaraz jeszcze tu sprawdzimy to wszystko. Tu jest przecież naprawa. Eee, tak. Jeszcze trochę się z nas kopci, ale to... Nie, tu już nic więcej nie ma. Eee, pod stołem też nic nie ma. Tu mamy paliwo. Eee, ten model, który wyleciał, wypadł z tego, z Enterprise. Eee, nie mam możliwości go wzięcia. On zawsze wypada tak, że idzie na samo dno. Eee, zaraz zobaczycie, jak to działa. Pomimo, możemy zakończyć tą misję nie łapiąc tego modelu. Ten samolot jest za wolny, żeby zanurkować tak nisko. O właśnie, nie udało mi się. Nigdy mi się tym samolotem nie udało tego zdobyć. Nie wiem. Yy... Próbowałem nawet ostatnio zagrać tym, yy, tym odrzutowym. Yy, tym, tym zielonym odrzutowym, z którego korzystaliśmy tam w poprzednich misjach. I też mi się nim nie udało złapać tego. Dopiero, dopiero yy, samolotem, który zdobywamy w tej misji, yy, jak yy, zagrałem sobie jeszcze raz w to, to dopiero wtedy udało mi się yy, złapać ten model. Yy, tak, no nie widzę tu już więcej sił wroga. Zaraz zobaczymy. Yy, polecimy na lotnisko. Podejrzewam, że to już będzie koniec. Yy, tak, tu zniszczyliśmy już wszystkich. Yy, tak, powinienem zaliczyć tą misję. Ten model liczy się jako zdobyty. On będzie tam w tym i właśnie jeśli ktoś bardzo chce, może sobie zagrać tą misję tym, tym modelem, który zdobywamy w tej, w tej misji, jeszcze raz ją przejść i wtedy już tamten model powinien się bez problemu e, dać dosięgnąć. E, tak. Tak jak mówiłem, on zawsze idzie na samo dno, także Eee, no, nie ma możliwości jakoś w trakcie wybuchania tego lotniskowca, żeby podlecieć do niego i w tym momencie go złapać. Eee, także no, zobaczymy. Spróbujemy wylądować. Ale myślę, że powinno nam zaliczyć. Tak. Eee, osiągnięcia. Nowy medal, nowy samolot. Eee, tak. Co my tu jeszcze mamy? Eee, plany. Tak, tylko tyle, że nie dostajemy punktów za model, no bo go nie złapaliśmy, ale yy, samolot jako taki odkrywamy, także mamy go już dostępnego. Yy, dobra, kliknę sobie teraz kontynuacja kampanii. Tak, yy, wspaniale, dzięki twoim znakomitym osiągnięciom w ogniu walki siły aliantów zostały zgładzone na naszych oczach. Ta kampania zakończyła się pełnym sukcesem. Twoje czyny z pewnością zostaną zapamiętane. Jesteśmy dumni, mając takich ludzi jak ty. Nasze gratulacje. Yy, tak, to jest no dokładnie to, co, co było przy zakończeniu misji dla aliantów, też właśnie napis końcowy i tak dalej. Ja sobie teraz je podaruję. Nie, nie ma sensu, myślę, oglądania tych, tych napisów końcowych. Yy, dobra. Yy, a właśnie, miałem... Teraz wam jeszcze pokażę tutaj. Możemy tu zmienić sobie oczywiście model. To jest ten najnowszy, który dostaliśmy teraz w tej misji. Yy, tak, i nim już bez problemu powinniśmy tam yy, móc zanurkować i złapać sobie ten model. Yy, yy, tak, złapać ten model. A jeszcze, bo nie pokazałem, yy, w misji dla aliantów po ostatniej, jaki dostaliśmy samolot. Yy, to jest właśnie Grumman F sześć F Hellcat. Właśnie taki samolot dostaliśmy, yy, przechodząc z ostatnią misję yy, dla aliantów, czyli tą misję, w której niszczyliśmy sterowiec. Yy, tak. No i co? No i to by było na tyle za Airfix Dogfighter. Przeszliśmy wszystkie misje. Ja zrobię jeszcze jeden odcinek, w którym pokażę, jak działa ten edytor, edytor domu, jak możemy sobie tam tworzyć plansze i tak dalej. No ale z tymi, z kampanią to już jest na tyle. Nie ma tu nic więcej. Przeszliśmy misje, wszystkie misje dla aliantów, wszystkie misje dla osi. Także no co. Będzie jeszcze jeden, ostatni odcinek z serii Airfix Dogfighter, w którym właśnie pokażę ten edytor. Także do usłyszenia już w kolejnym, ostatnim odcinku z serii Airfix Dogfighter.